Siemano, kolano, to ja Maklowicz. Właśnie spędziłem 2 godziny na zrobienie symulatora hodowli królików. Co ja robię ze swoim życiem? Wymarły. <laughs> Dobra, to teraz wam pokażę, jak to działa, nie? Każdy królik, jak ma zielone, to se żre trawę, nie? I powstają dwa króliki. A jak ma te brązowe i nie ma trawy, to se umiera. I trawa ma ten 10% na odrośnięcie. Co ja robię ze swoim życiem? 10, w ogóle to niekoniecznie 10%. Jak im tu ustawię 10% i przyspieszę trochę. Zapiszę se. Skompiluję se. Nie ta strzałka. Nie. To żyją! Żyją, jak mają 10% na odrośnięcie trawy. One żyją! Więc jak hodujecie króliki i wasza trawa rośnie w 10%, to przeżyją. A jeszcze jak króliki ten się rozmnażają, jak mają trawę, nie? To wiecie. Ja nie mogłem. Mogłem grać w CS-a. Żegnam.